Dojechałem w takie przytulne miejsce. Pora coś zjeść. Zwykle na wyjazdach takich jednodniowych jem na stacji jakiegoś hot doga i to mi wystarcza. Ale dzisiaj postanowiłem sprawdzić coś nowego. Tak, żeby w terenie zjeść coś ciepłego, bez gotowania. Mam tutaj taki zestaw. To jest indywidualna racja żywieniowa. Zestaw numer 2. I dzisiaj na obiad będzie mięso z kaszą gryczaną. Zobaczymy, jak to smakuje ogólnie, bo to jest racja żywieniowa, której używa wojsko polskie i wojsko amerykańskie. I takich racji używają na poligonach, czy na przykład na granicy jak byli, to też takie racje używali. Co my tu mamy? Teraz nie. Pieprz, sól, guma do żucia, cukierek z witaminą C, kawa. To jest chusteczka odświeżająca, papier toaletowy, woreczki strunowe, sucharki, łyżka jednorazowa, jakaś chusteczka, batonik, to jest obiad, mięso z kaszą gryczaną. Ja bym tu chciał przeczytać, co to jest.
To będziemy jeść. Rurka do picia. To jest bezpłomieniowy podgrzewacz chemiczny. Zaraz to obczajmy. Tutaj mamy, co to jest? Koncentrat napoju izotonicznego. Mieszanka owoców lipozyzowanych. Czyli to jest suszone, można bezpośrednio spożyć lub nawadniając to, dodając niewielką ilość wody. I mamy konserwę tyrolską. Dobra, pierw się zabieram za obiadek. Głodny jak wilk. Jak to działa? Czy nie zepsułem tego? Tu otwierać. Włożyć jedzenie. Tu jest 100 ml wody. Chyba tyle. Włożyć. I włożyć do tego pudełka, które rozdarłem. Na 12 minut. Tam cukiercy. Gorący.
Dobra, czekamy dalej. No to zanim się ugotuje, to ja spróbuję tych owoców suszonych, bo jestem głodny. Pachnie? Pachnie ładnie. Nawet niezłe. Nie wiem, co to jest. Jabłko. Tam to było jabłko. To? Nie wiem, co to było. Ale dobre. No, tu jest banan, widzę. To już jest. Ananas, 20%, truskawka, jabłko bez skórki, banan, wiśnia. To będzie wiśnia. Ciekawe, czy z pestką. Drylowane. W tej paczce całej jest dzienne zapotrzebowanie na jedzenie. Dobre, o, truskaweczka suszona. Dobra. To jest dobre. To mi smakuje. Napój. A może się napijemy? Masakra. Co tu się dzieje? Gotuje się.
Nasi żołnierze na granicy, jak jeździli tam pod Białoruś, na białoruską granicę, no to ja sobie potrafię wyobrazić, że jak szli w las, na jakieś, nie wiem, no na pilnowanie granicy, no to takimi racjami żywnościowymi się raczyli, bo no nie wszędzie może kuchnia polowa dojechać. No i ciekawe, ciekawe jak to smakuje. A słyszałem, że w mediach trąbili, że żołnierze nasi niedożywnieni są. No na pewno jak przykładowo codziennie musiał taką rację jeść, nie był do tego przyzwyczajony, to kurde, pachnie! Powąchaj. Ale pachnie. Ile tu miało być? Tu jest kreska. 250 ml wody. To sobie podłożę, żeby mi to stało. O. Tak mniej więcej. Jak wleję więcej, nic się nie stanie. Wleję mniej, też się nic nie stanie, ale na próbę to będzie tyle. Na próbę to lepiej zrobić tyle, ile ma być. No. Sobie to zamknę. Shake it, shake it, shake it. Nie przeczytałem, ale to witamina C, jest witamina E, witamina B6. No także tutaj jest, to jest bajer. Nie wiem, czy to będzie widać. Ktoś był zainteresowany. No, tu jest bardzo dużo witaminek. Cała tablica Mendelejewa.
O, to ja myślę, że ja na takim napoju to bym cały dzień chodził. Ale zobaczymy. Myślę, że bym chodził cały dzień na takim. Bomba witaminowa. Ja tyle witamin w tydzień nie zjem. No pachnie. No, rureczka. Smaku. Nie wiem jak to. Ni to cytryna. Ale to tak jak w tych napojach. Nigdy nie wiadomo, co to za smak. Więc jak tu sobie zamknę, żeby mi robal nie wleciał. Jakiś, o. I proszę. To jest dobre. Chyba nie wymieszałem dobrze. Jak na taką małą saszetkę z żarciem, taką saszeteczkę z żarciem, no to jest nawet sporo. No objętościowo to się nie wydaje, żeby to było dużo, ale sam ten napój to już jest naprawdę urozmaica tą dietę przykładowo ubogą jakąś. Sam ten napój dużo tutaj daje. To jest batonik energetyczny też. Baton owocowo-zbożowy o smaku morelowym. Tu pisze tak. Uwaga, biały wafelek jest jadalny. To dobrze. Dobrze, że jedzenie jest jadalne. Czyli już. Konserwa mi się zagrzała. To jest gorące, pioruńsko. To dosłownie parzy. Ach. Jeszcze wyjmij teraz. No, chciałeś jedzenie gorące? Masz gorące. O, kurde. Nie wiem, co tam jest, ale to jest gorące. W zimie to można się tym zagrzać.
O mat. To jest gorąco. No już mówiłem, nie? I dobrze, mamy nasz posiłek bez gotowania. Wreszcie, bo głodny jestem. A muszę przyznać, że za kaszą to ja nie przepadam. Za kaszą to ja nie przepadam, ale tam jest mięsko też. No. Zobaczymy, czy to się da zjeść. A, to jest taka klumpka. Zobaczymy, co to. Zapach taki se. Czy mógłby być sio? Oj kurde, sio. Kawałki mięska są. No jak ktoś jadł kaszę z gularzem, no to no takie kawały spore mięska. No to tak samo właśnie smakuje. No. Zaraz poczytam, co to za mięsko tam jest. Łopatka wieprzowa, kasza gryczana, wywar z gotowanego mięsa, marchew, groszek, kukurydza, przyprawy, sól. Jak dla mnie to mało słone. Dla mnie to mało słone, bo no i ogólnie to nie dla mnie, bo to kasza. Ja mam taką dietkę, że te szyszki lecą. Nie jem w ogóle węglowodanów, także kasza dla mnie nie jest, no nie jest jakoś tak odpowiednia, ale tu jest dużo mięsa, tłuszczu. Kasza to taki wypełniacz jest, to tylko tyle. Ja to lubię. Zrobimy to tak, żeby to ładniej wyglądało, bo to nie wygląda. Soli to nie żałujemy. Dobra. Teraz zrobimy to tak, żeby to wyglądało. Sio, pszczółka, kurde, osa. Jak ktoś jest wzrokowcem, no to w takiej postaci to prędzej zje. O. No.
Ile tu jest gram? 300 gram. Na wyprawę to nie wiem, gdzie zrobisz sobie taki obiad. Bo nie zrobisz sobie. Przeważnie to pucha, palnik trzeba brać. A tutaj bez gotowania. Wlewasz wody, czekasz 12 minut i można jeść. Nie jest złe. Ciekawe, jakie jeszcze mają menu. Jaka uparta osa, no. Jak osa się tego chce czepić, to znaczy, że to jest dobre. Ale sio. Tak wygląda batonik. Jestem napakowany, także no tutaj on jest wysokoenergetyczny moim zdaniem. No, w smaku pójdzie. Podejrzewam, że w sklepie by się nie sprzedawał. Ale tutaj też myślę, że jest bomba witaminowa i energetyczna.
Niestety padła mi bateria i w telefonie, i w kamerze. Byłem wtedy po przejechaniu ponad 300 km dystansu. No, tego batonika chciałem Wam jeszcze dograć, żeby pokazać, jak on wygląda. I go zjadłem nawet ze smakiem, mimo że to była jedyna rzecz, która była przeterminowana z tego pakietu. Jeśli chodzi o te racje żywieniowe, one są dostępne na Allegro.
Można sobie kupić mniejsze lub większe, różne rodzaje, ale te właśnie dostępne na Allegro są z kończącą się lub skończoną datą przydatności. A to dlatego, że w paczce będzie taki jeden produkt jakiś, który no już się nie nadaje do spożycia. Tak jak w moim przypadku był to batonik, w innym przypadku może być to czekolada na przykład. Tego dnia zjadłem jeszcze konserwę i dokończyłem te owoce. Jeśli chodzi o konserwę, no to ja osobiście nie przepadam za takimi konserwami. Ta jeszcze mi się podgrzała na tym podgrzewaczu, później mi się wieczorem jeszcze odbijała. Poza tym, no znośny zestaw, można się najeść, także ja z pewnością skorzystam jeszcze z takiego zestawu, ponieważ lubię czasem wyjechać gdzieś w jakieś krzaczory na cały dzień, gdzie nie ma cywilizacji i cieszyć się tą ciszą. Jeśli chodzi o ocenę walorów smakowych tego zestawu, to bardzo duży plus, ponieważ smakuje lepiej niż kuchnia mojej teściowej. Jeśli materiał się podobał i był pomocny w jakimś stopniu, zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś. A subskrybentom dziękuję za to wsparcie. Pamiętaj o łapce w górę i nie zapomnij o tym, że sekcja komentarzy jest do dyspozycji. Pozdrawiam i do następnego. Cześć.